19 kwietnia 2024 roku w naszej szkole odbył się Dzień Otwarty. Zaprosiliśmy klasy ósme do odwiedzenia i poznania naszej szkoły. Najpierw zaprosiliśmy uczniów do wysłuchania przemówienia pani dyrektor. Następnie nasi goście zostali podzieleni na cztery grupy. Mogli uczestniczyć w zajęciach z języka hiszpańskiego, gdzie tworzyli dialogi oraz grali w memory. W zajęciach z geografii uczniowie zastanawiali się, jaki rejon Polski lub świata lepiej wybrać na wakacje. W ramach zajęć z panią pedagog mieli możliwość zagrania w gry drużynowe polegające na współpracy i wzajemnej komunikacji. Ostatnimi zajęciami były zajęcia z WOS-u. Polegały one na wyborze kandydatów na prezydenta i przygotowaniu haseł oraz plakatów wyborczych. Na zakończenie zostały przeprowadzone wybory na prezydenta oraz podsumowanie wszystkich warsztatów. Tego dnia wszyscy bawili się świetnie. Klasom ósmym dziękujemy za tak liczne przyjście i cieszymy się, że mogliśmy Was gościć.